Pomimo tego, że do świtu pozostała jeszcze godzina, Christopher Nelson był już na nogach. Mężczyzna zdążył nie tylko wziąć prysznic, ale także przygotować sobie szybkie śniadanie składające się z jajecznicy z boczkiem i filiżanki mocnej kawy. Zerkając co chwilę na zegarek, Christopher w pośpiechu zjadł i otworzył swój kieszonkowy notatnik, w którym rozpisany był jego plan pracy z wielodniowym wyprzedzeniem. To obciążenie pracą wynikało z faktu, że 6 miesięcy temu Christopher Nelson został mianowany burmistrzem małego miasteczka w północnej Alabamie. Dla człowieka, który wychował się w zwykłej robotniczej rodzinie, powołanie na tak odpowiedzialne stanowisko okazało się najważniejszym wydarzeniem w życiu i pierwszym krokiem w poważnej karierze. Oczywiście, aby osiągnąć szczyt, Christopher musiał przejść długą i ciężką drogę. Niestety niewielu znajomych świeżo upieczonego burmistrza rozumiało, że aby mieć imponujące wyniki, musiał bardzo ciężko pracować. Świadomie poświęcając swoje życie osobiste, Christopher wytrwał w karierze i ostatecznie stał się tym, którego miejscowi nazywali swoim patronem czy też protektorem. Nie trzeba dodawać, że dla Christophera stało się to bardzo motywującym czynnikiem, który zwykle popycha ludzi do zdobywania kolejnych wyżyn. Oczywiście niektórzy, ci najbardziej zazdrośni, nie byli zadowoleni z wieku i stosunkowo niewielkiego doświadczenia nowego burmistrza na zajmowanym stanowisku. Dla Christophera, który niedawno obchodził swoje 35. urodziny, w zasadzie nie istniały żadne ograniczenia. Jako zdeterminowany człowiek wiedział, że w taki czy inny sposób przyniesie korzyść każdemu z mieszkańców miasta. Tak więc tego dnia Christopher wstał wcześnie, aby udać się z wizytą do jednej z prywatnych klinik, które świadczą szeroki zakres usług medycznych. Faktem było, że od okolicznych mieszkańców zaczęły napływać do niego skargi na złe nastawienie lekarzy i personelu medycznego. Oczywiście Christopher był przyzwyczajony do ufania tylko sobie samemu i niewierzenia plotkom. Właśnie z tego powodu młody burmistrz postanowił odegrać małe przedstawienie mające na celu ujawnienie lub obalenie faktu nadużycia władzy przez niektórych pracowników placówki medycznej. Z natury Christopher Nelson miał przykuwający uwagę wygląd, dlatego wiedział, że bez makijażu i specjalnego kostiumu jego test będzie skazany na niepowodzenie. Moje zdjęcie wisi na co drugim billboardzie. Rozpoznają mnie i ukryją się za fasadą ostentacyjnej przyzwoitości i symulowanej gościnności, pomyślał Christopher, patrząc na swoje odbicie w lustrze. Jednocześnie młody burmistrz starał się utrzymać w tajemnicy zamiar odwiedzenia wspomnianej kliniki. Dlatego wychodząc rano z domu powiedział żonie, że ma zaplanowane spotkanie biznesowe z właścicielem firmy budowlanej, która opóźnia prace remontowe w ratuszu.
Dobrze, kochanie, mam nadzieję, że zdążysz na obiad, bo zamierzam przygotować twoją ulubioną pieczeń, rzuciła Tiffany, leżąc jeszcze w łóżku. Byli małżeństwem od 5 lat i nadal nie mogli się do siebie przyzwyczaić. Wynikało to z faktu, że Tiffany bardziej niż cokolwiek innego kochała luksus i bogactwo, podczas gdy Christopher przeciwnie, cenił sobie skromność i umiarkowane pragnienia. Niestety zbyt późno zdali sobie sprawę, że różnica w ich charakterach okazuje się być przepaścią bez dna, końca i krawędzi. Jednocześnie Christopher uważał się za winnego także tego, że z powodu przebytej w dzieciństwie choroby nie mógł mieć dzieci. Dlatego burmistrz znosił wszystkie wybryki swojej ekscentrycznej żony, która uwielbiała wydawać pieniądze na prawo i lewo. Myśli o bezdzietności często gnębiły Christophera, który w głębi duszy marzył o adopcji dziecka z sierocińca. Niestety Tiffany nie podzielała pomysłu męża i zawsze upierała się, że przede wszystkim chce żyć dla siebie. Teraz, zamykając za sobą drzwi, Christopher był pewien, że Tiffany będzie leżeć w łóżku przez pierwszą połowę dnia, a drugą połowę spędzi w drogich butikach i elitarnych salonach piękności. Na wizytę w klinice burmistrz potrzebował całkowitej zewnętrznej transformacji. Pierwszą rzeczą, jaką zrobił, były odwiedziny u jego szkolnego przyjaciela, który miał ponad rok doświadczenia w pracy jako charakteryzator w teatrze. Tam, rozparty w fotelu przed lustrem, Christopher patrzył ze zdumieniem, jak Jeffrey White swoimi zręcznymi działaniami zmienił go z przystojnego mężczyzny w bezdomnego włóczęgę w wieku około 70 lat z bujną brodą i siwymi, splątanymi włosami. Gdy makijaż był gotowy, Jeffrey wyjął z szafy zestaw znoszonych ubrań i zniszczone buty. Teraz nawet własna matka cię nie pozna, rzucił mężczyzna i mimowolnie podziwiał efekt swojej pracy. Christopher serdecznie podziękował przyjacielowi i teatralnie skierował się do wyjścia. Na szczęście przychodnia była niedaleko i burmistrz nie musiał tracić połowy dnia, aby się do niej dostać, mając do dyspozycji jedynie własne nogi. Po wejściu do placówki Christopher od razu udał się do recepcji. Tam, mrużąc oczy, zaczął bezgłośnie poruszać ustami, próbując odczytać nazwiska specjalistów praktykujących w murach kliniki. Wydaje mi się, że powinieneś iść w inne miejsce. To prywatna przychodnia, a nie schronisko socjalne dla włóczęgów. Nie ma tu darmowego jedzenia, zauważyła pielęgniarka z nieskrywaną pogardą. Proszę pani, chciałbym tylko dostać się do neurologa, ale w najgorszym przypadku do chirurga. Bolą mnie plecy i nie mogę się wyprostować, powiedział ostrożnie Christopher, zmieniając swój głos. Pielęgniarka w odpowiedzi na to obojętnie wzruszyła ramionami i nadal z tym samym wyrazem twarzy zaczęła przeglądać leżące na stole dokumenty. Tymczasem przebrany burmistrz, chcąc dowiedzieć się prawdy, zaczął działać ryzykownie. W tym celu zaczął zagadywać do każdego z gabinetów, które mijał po drodze, w miarę zagłębiania się w korytarz. Ku zaskoczeniu burmistrza w jednym z nich lekarza nie było w miejscu pracy. Gabinet, w którym z nieznanych Christopherowi powodów nie przyjmowano pacjentów, należał do chirurga Roberta Perkinsa.
Ostrożnie otwierając drzwi, mężczyzna wszedł do środka i ze zrezygnowaną miną usiadł na kanapie, czekając na pojawienie się specjalisty. Nagle uwagę burmistrza przyciągnął stos kart pacjentów z nazwiskami. W pierwszej chwili Christopher uznał, że to wszystko jakaś pomyłka. Gdy jednak odważył się wziąć dokumenty do ręki, poczuł się bardzo źle. Przewrotność sytuacji polegała na tym, że karta należała do Tiffany Nelson, która była przecież jego żoną od 5 lat. Co najgorsze, w dokumentacji medycznej była wzmianka, że pacjentka była w ciąży przez okres nie dłuższy niż 2 miesiące. Jak to? Czy Tiffany jest w ciąży? To niemożliwe, przecież jestem bezpłodny, szepnął Christopher, który musiał się postarać, aby się opanować. Czując, że głowa boli go od nadmiaru szokujących informacji, burmistrz podjął próbę opuszczenia gabinetu chirurga. Gdy był już przy drzwiach, czekała go równie nieprzyjemna przygoda. W drzwiach musiał stanąć twarzą w twarz ze swoją żoną Tiffany, która bardzo jednoznacznie obejmowała w talii młodego lekarza. Kochanie, co to za włóczęga w twoim biurze? Powiedziałeś, że będziemy zupełnie sami, mówiła Tiffany kokieteryjnym głosem. Misiaczku, to tylko bezdomny. Pomylił przychodnię ze schroniskiem, odpowiedział z uśmiechem Robert Perkins. Tiffany roześmiała się głośno, co w oczach zaskoczonego Christophera zrobiło z niej niewdzięczną czarownicę. Oczywiście w obdartym, zubożałym staruszku nie rozpoznała swojego męża, który w tym czasie miał negocjować remont w ratuszu. Niestety to nieoczekiwane spotkanie Christopher przyjął z wielkim trudem. Z emocji i doznanego szoku przebrany burmistrz natychmiast zaczął się pocić, co spowodowało, że makijaż zaczął spływać mu z twarzy. Opuszczając gabinet chirurga, Christopher usiadł na ławce i próbował się pozbierać. Jednocześnie przebrany burmistrz oddychał bardzo ciężko. To się nie dzieje. Nie dość, że Tiffany przez cały ten czas była kochanką lekarza, to jeszcze zaszła z nim w ciążę, pomyślał Christopher ze łzami w oczach. To odkrycie okazało się na tyle przykre, że burmistrz był gotów tu i teraz zrzucić perukę i zmyć do końca makijaż. Potem, pamiętając o prawdziwym celu swojej wizyty, postanowił jednak zagrać swoją rolę do końca i przeprowadzić test. Wstając więc z ławki, kontynuował swoją wędrówkę po gabinetach i korytarzach przychodni. Christopher nie skończył, dopóki kierownik kliniki nie wyrzucił go osobiście na ulicę. Wyjdź i nie wracaj! Pamiętaj, jeśli znów cię tu zobaczę, będzie gorzej! Krzyknął Steven Burns. Oczywiście kierownik nie mógł wiedzieć, że wyrzucił burmistrza miasta, któremu jeszcze niedawno ściskał dłoń i przysięgał przywrócić porządek w placówce. W drodze do domu Christopher myślał tylko o tym, co powinien zrobić w tej sytuacji. Burmistrz wiedział, że nie może dłużej żyć z niewierną żoną, dlatego w jego głowie zrodziła się tylko jedyna możliwa decyzja.
Rozwód i całkowite zerwanie wszelkich związków, szepnął i niezawstydzony przechodniami zdjął perukę i zdarł sztuczną brodę. Potem wytarł makijaż chusteczką i ponownie zmienił się w człowieka, którego całe miasto znało i szanowało. Pierwszą rzeczą, jaką Christopher zrobił po wejściu do swojego biura, było zadzwonienie do osobistego prawnika, który pomógł burmistrzowi przygotować pozew rozwodowy. Później Christopher Nelson skontaktował się z kierownikiem kliniki, z której nie tak dawno wyrzucono go z hukiem. W oficjalnej rozmowie burmistrz Nelson prosto i dosadnie poradził Stevenowi Barnesowi, aby ten znalazł sobie nową pracę. Jednocześnie nie zapomniał o chirurgu, który teraz również mógł spodziewać się dramatycznych i nie mniej szokujących zmian w swoim życiu. Oczywiście Christopher wcale nie mścił się na nim, a po prostu przywracał porządek, o co wielokrotnie prosili go okoliczni mieszkańcy. Tymczasem Tiffany Nelson była zaskoczona, gdy u progu domu zobaczyła nowiutki wózek dla dziecka i kopertę z przypiętym zawiadomieniem o pozwie rozwodowym. Przesuwając wzrokiem po tym, co było tam napisane, Tiffany wszystko zrozumiała. I tak, pchając wózek, ruszyła do swojego kochanka, który po utracie pracy nie czuł się już tak pewny siebie jak dotychczas. Przechodnie patrzyli ze zdziwieniem na żonę burmistrza i jakby coś podejrzewając, kręcili głowami. Jednocześnie niewiele osób wiedziało, że w tym samym czasie Christopher rozmawiał z gubernatorem stanu, który złożył mu ofertę, której po prostu nie mógł odrzucić. Christopher, wyrażając na to zgodę, poczuł, że czeka go tam nowe życie i nowi ludzie obok, którzy nigdy go nie zdradzą i nie opuszczą w takich trudnych chwilach.